W Chorzowie z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka zorganizowano gry miejskie, których tematyka dotyczyła życia w amazońskiej dżungli.
Jedna to przetrwaj w dżungli, czyli od strony człowieka. Co człowiek musi potrafić, aby w takiej dżungli przetrwać? Będzie sobie musiał wybudować dom, będzie musiał rozpalić ogień, będzie musiał rozpoznać, które rośliny go zatrują, a które może jeść. I druga gra, nie daj się pożreć, ale tak przewrotnie, bo od strony zwierząt, czyli jak zwierzęta w dżungli muszą żyć, co muszą potrafić, jakie mają zdolności, aby w takiej dżungli przetrwać.
Robiłyśmy zwierzątka z plasteliny.
No, z plasteliny i skanowałyśmy kod QR i zgadywałyśmy odgłosy zwierząt.
Musieliśmy skanować pierwszy punkt, tam zeskanowaliśmy, były ukryte dźwięki zwierzaczków, no i musieliśmy odgadnąć. No i teraz właśnie te zadanie sportowe, które myślę, że wykonaliśmy wzorowo.
Dzieci się nie nudzą w sobotni dzień. Mimo że jest pogoda jaka jest, ale dobra jest zabawa. Chłopaki zobaczą, jak Chorzów ładnie wygląda. No i poznają troszeczkę miasta. Wykonujemy pajęczą sieć. Wiążemy syna, żeby się nie mógł wydostać z pająka sieci.
Cieszymy się, że pogoda też nam trochę dopisała, nie było deszczu, ale nie, nawet by nam nie przeszkadzało. Fantastyczne punkty, bardzo się, bardzo się nam podobało, no generalnie miła atmosfera i przede wszystkim fajny spacer w taką pogodę.
Gry miejskie toczyły się w różnych częściach miasta, na obszarze centrum oraz Klimzowca, a także w Chorzowie Drugim, Chorzowie Batorym oraz Chorzowie Starym.
Przy Starochorzowskim Domu Kultury są jeszcze dodatkowe atrakcje, są zajęcia plastyczne, jest wystawa roślin owadożernych i jest ścianka wspinaczkowa, z której mogą wszyscy chętni skorzystać.
Poza grami Nie daj się pożreć oraz Przetrwaj w dżungli przygotowano także rodzinne safari dla najmłodszych uczestników.